Ale to, co najważniejsze, to żebyś doświadczył, doświadczał mocy Bożej właśnie poprzez właśnie ten sposób modlitwy. Ponieważ adoracja, uwielbienie to jest moment, kiedy moc Boża schodzi, można by powiedzieć, schodzi z nieba, zstępuje z nieba i dotyka naszych żyć. Podczas prawdziwej adoracji, uwielbienia zdarza się coś wyjątkowego i wspaniałego. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że każdy z was, każdy, i mówię to też do siebie, mamy już albo będziemy mieli, otrzymamy tą łaskę, żeby doświadczyć mocy Jezusa w uwielbieniu. Kiedy uwielbiasz Pana z całego serca, Bóg dotyka twojego serca. I nie tylko to, mówi do ciebie. Zaczyna mówić do ciebie. To jest niesamowite, że stoisz przed obliczem Boga i ten Bóg mówi do swojego stworzenia. A kiedy to robi, jesteś powołany do tego, żeby odpowiedzieć Mu. I tu zaczyna się właśnie ten przyjazny dialog, o którym mówi, mówią święci, o którym mówi Kościół i do którego jesteś po prostu powołany. Piękno przyjaźni z Bogiem, piękno przyjaźni z Jezusem, odkrywanie tego każdego dnia twojego życia. Ty i ja potrzebujemy uwielbienia, momentów uwielbienia, momentów adoracji w naszym życiu. Dlaczego? Ponieważ potrzebujemy Boga i Jego zbawienia. Jako grzesznicy tak naprawdę nie mamy wyboru. Potrzebujemy tego, który umarł za ciebie i za mnie na krzyżu i nie ma lepszego sposobu, żeby doświadczyć Jego zbawienia, jak poprzez modlitwę. Zacząć od modlitwy. I Duch Święty już potem będzie cię prowadził, abyś przeżywał momenty pięknej, pięknego zjednoczenia z Panem w uwielbieniu.
Fragment rekolekcji o adoracji Bóg z nami dwa. Książka ze specjalną strukturą wspierającą głębsze przeżycie rekolekcji, dostępna na stronie wydawnictwa A T C. Link w komentarzu.